Cześć, z tej strony Drak Hunter. Chciałbym Was tym filmikiem zachęcić do tego, żebyście zaczęli tworzyć i przede wszystkim nagrywać muzykę w domu. Yy, najważniejszą rzeczą jest oczywiście pomysł. To jest oczywiste, ale no, żeby go zarejestrować, musicie troszeczkę zainwestować w sprzęt. Polecam Wam zdecydowanie Apple, czyli Maca. Z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to komputer, a nie blaszak, więc mimo tych y, ciągotek monopolistycznych i troszeczkę tej otoczki sekciarskiej, system ich jest najbardziej dużo stabilny i mniej się wywraca, więc jakby jest to przewaga nad blaszakami, dosyć duża. A po drugie, jest stworzony przez Apple'a program Logic Pro, czyli program, który nam służy do tego, żeby operować y, y, tymi nagraniami, rejestrować je, edytować, no i ogólnie bardzo dużo rzeczy z nimi robić. Logic w tej chwili kosztuje, Logic X, czyli ten najnowszy, kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, około dziewięćset pięćdziesiąt złotych chyba. Sekundkę, zaraz sprawdzę, bo przygotowałem tutaj ściągę. Kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Jest to wersja software'owa, czyli zamawiacie ją przez internet, bez pudełka i tak dalej. Natomiast można kupić jeszcze poprzednią wersję i jeszcze poprzednią, czyli ósemkę i dziewiątkę w internecie, na, na przykład na Allegro, i wersja dziewięć, na której również pracowałem wcześniej, kosztuje prawie sześćset złotych, niecałe sześćset złotych, więc jest to dosyć, dosyć dużo niższy koszt. A Logic jest programem, który daje wam, da, da wam dużo możliwości, olbrzymie właściwie możliwości, jeżeli chodzi o kreowanie, o, o próbki, o jego biblioteka to jest chyba osiemdziesiąt giga próbek i to naturalnych, które wykorzystywałem osobiście na płytach od Hellwood. Więc y, y, używam również Pro Toolsa, który jest standardem studyjnym, ale jednak Logic ma tę, tę przewagę właśnie, że po pierwsze ma tą bibliotekę brzmienia bardzo dużą, a po drugie y, nie, nie dochodzi do takich konfliktów, że jest nowszy system, a Pro Tools na przykład nie wypuszcza y, upgrade'u i stoicie, bo nie możecie uruchomić programu lub nie działa we właściwy sposób. Logic jest stworzony przez Apple'a i wraz z każdą kolejną odsłoną systemu wszystko jest aktualne, wszystko działa, jest naprawdę ok.
Przetwornik analogowo-cyfrowy jest to urządzenie, które zamienia ym, sygnał analogowy, sygnał audio, czyli albo z mikrofonu lub z gitary, z czegokolwiek, na zero jedynki, czyli na cyfry, coś co potem będziecie mogli obrabiać w programie muzycznym. Zaczynałem od M-Boxa, czyli bardzo prostego urządzenia, które nadal jest we wtórnym obiegu do, do, do kupienia. I M-Box jeden na przykład kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, M-Box dwa chyba dwieście złotych, a M-Box trzy Pro kosztuje około tam trzystu czy czterystu. Już sprawdzam, żeby nie być gołosłownym. sześćset trzydzieści pięć złotych, ale ten M-Box trzy już, już jest naprawdę bardzo zaawansowanym jak na standardy w tej chwili nagraniowe. To znaczy inaczej, są dużo, dużo lepsze urządzenia, ale jest naprawdę wystarczający. Właściwie to M-Box jeden, na którym nagrywałem na Helu, to również jakoś się sprawdził. Ta płyta brzmi, no sami wiecie jak brzmi. Dwukanałowy przetwornik analogowo-cyfrowy, który zawiera w sobie od razu preampy lub ewentualnie więcej. Tak naprawdę potrzebujecie tego dwukanałowego po to, żeby w razie czego nagrać stereofoniczny sygnał z mikrofonów. I to w zupełności Wam wystarczy, żeby zarejestrować właściwie wszystkie instrumenty poza perkusją. Od biedy można byłoby perkusję również nagrać w stereo, ale no to już, to już nie będzie, to już bardziej jako demo. Jeżeli chodzi o nagranie profesjonalne, oczywiście, y, oczywiście potrzebowałby większego zestawu, więc albo studio, albo y, przetwornik analogowo-cyfrowy, który ma więcej wejść niż na przykład dwa. Mam akurat Great Rivera, mam Universal Audio, czyli takie preampy z wyższej półki, ale tak naprawdę w przetworniku analogowym, analogowo-cyfrowym są również te preampy wbudowane i one są naprawdę bardzo dobrej jakości, spokojnie wystarczą do nagrań, jeżeli chodzi o, o płytę, nie wspominając o demo.